No dobrze, wizyta u dentysty. Chyba dla wielu z nas to słowo kojarzy się z, powiedzmy, lekką niepewnością. Ale czy naprawdę tak musi być? Dzisiaj opowiemy o LumenOris, technologii, która ma ambicje kompletnie zmienić komunikację w gabinecie stomatologicznym. To zupełnie nowa wizja opieki. Zdarzyło się to chyba każdemu, prawda? Ten moment, gdy wychodzi się z gabinetu, a w głowie jest totalny mętlik, natłok medycznego żargonu, skomplikowane tłumaczenia i w efekcie wiele osób czuje się po prostu zagubionych. Zastanówmy się przez chwilę, ile z tego, co mówi lekarz, faktycznie do nas trafia i zostaje w pamięci. Badania są, no cóż, alarmujące. Okazuje się, że od 40 do nawet 80% informacji medycznych po prostu wyparowuje nam z głowy zaraz po wizycie. To nie jest małe nieporozumienie, to jest gigantyczna przepaść informacyjna.
I to nie jest tylko kwestia zapominania, o nie. Konsekwencje są znacznie, znacznie poważniejsze. Taka luka w komunikacji rodzi lęk, sprawia, że ważne zabiegi są odkładane w czasie, a co chyba najgorsze, podkopuje zaufanie między pacjentem a lekarzem.
No właśnie. Mówimy tu o autentycznej barierze, o takim, jak to nazwano, stomatologicznym rozłączeniu. To jedno z tych cichych, ale absolutnie fundamentalnych wyzwań, z jakimi mierzy się dziś stomatologia.
A jak to wygląda w praktyce? Spójrzmy na te dane. Co piąta wizyta u dentysty kończy się bez podjęcia żadnej decyzji o leczeniu. 20%. To nie jest tylko stracony czas. To realny koszt, zarówno finansowy, jak i zdrowotny, który wynika wprost z tej bariery w komunikacji.
Okej, problem mamy jasno zdiagnozowany. A co z rozwiązaniem? Wygląda na to, że nadchodzi coś, co można nazwać wizualną rewolucją, a na imię jej LumenOris. Technologia stworzona właśnie po to, by tę komunikacyjną przepaść wreszcie zasypać. Czym dokładnie jest LumenOris? Najprościej będzie to sobie wyobrazić jako takiego osobistego tłumacza z języka medycznego na nasz. To platforma, która wykorzystuje sztuczną inteligencję i niesamowite animacje 3D, żeby zamienić skomplikowane opisy procedur w proste, zrozumiałe dla każdego obrazy.
A jak to funkcjonuje? W genialnie prosty sposób. Krok pierwszy. Sztuczna inteligencja analizuje przypadek i sama podpowiada lekarzowi idealną animację. Krok drugi. Lekarz jednym kliknięciem pokazuje ją pacjentowi na dowolnym ekranie. A efekt? Krok trzeci. Pacjent wreszcie widzi czarno na białym, o co w tym wszystkim chodzi i może podjąć świadomą decyzję.
Cała ta prostota, ta magia opiera się tak naprawdę na trzech solidnych filarach. Po pierwsze, fantastyczne animacje 3D. Po drugie, inteligentna personalizacja dzięki sztucznej inteligencji. I po trzecie, streaming w chmurze, co oznacza, że wszystko działa od ręki, bez żadnych instalacji.
Ale wiecie, co w tym jest najlepsze? Że korzyści płynące z tej technologii rozchodzą się niczym fale na wodzie. To nie jest narzędzie, które pomaga tylko pacjentowi. LumenOris tworzy wartość dla całego stomatologicznego ekosystemu. Ta tabela świetnie to pokazuje. Mamy tu sytuację, w której wygrywa absolutnie każdy. Pacjenci zyskują spokój i wiedzę, co przekłada się na świadome decyzje. Dentyści mają efektywniejsze konsultacje i wyższy wskaźnik akceptacji planów leczenia. No i wreszcie uczelnie medyczne, które dostają rewelacyjne narzędzie do nauki przyszłych pokoleń lekarzy.
Technologia jest imponująca, zgoda. Ale jak zamienić taki świetny pomysł w dobrze działający, realny biznes? Zobaczmy, jaki plan i jaki model za tym stoi.
Sercem tego biznesu jest model subskrypcyjny. To proste. Gabinety płacą stały miesięczny abonament, a uniwersytety wykupują licencje edukacyjne. To zapewnia stabilność, przewidywalne przychody i, co najważniejsze, otwiera drogę do globalnego rozwoju. Przed firmą jest też bardzo klarowna mapa drogowa. Zaczyna się tu i teraz, od fazy walidacji i prototypu. Już za 9 miesięcy planowany jest start pierwszej wersji produktu, czyli MVP. Potem program pilotażowy, a w ciągu 2 lat pełna komercjalizacja i ekspansja międzynarodowa. Cel na 3 do 5 lat – globalne skalowanie.
A jaki jest cel, jeśli chodzi o zasięg? Cóż, jest on bardzo ambitny, ale i konkretny. Ponad 1000 gabinetów korzystających z platformy w ciągu najbliższych 5 lat. To nie są tylko liczby, to plan na wywarcie realnego, szerokiego wpływu na cały rynek.
Dobrze, zbliżamy się do końca, więc podsumujmy. Co tak naprawdę sprawia, że LumenOris to coś więcej niż tylko jakaś tam nowinka? Dlaczego można mówić o prawdziwej rewolucji? To zestawienie mówi chyba wszystko, prawda? Po jednej stronie mamy to, co dobrze znamy: statyczne obrazki, techniczny żargon, ogólnikowe tłumaczenia, a po drugiej droga LumenOris, dynamiczne, spersonalizowane animacje 3D, które mówią językiem pacjenta. To jest właśnie ta różnica. To nie ewolucja, to skok jakościowy.
I tu dochodzimy do sedna sprawy. Kluczem jest słowo integracja. To nie jest po prostu jakaś tam biblioteka animacji. To jest, jak czytamy w tym cytacie, zintegrowany ekosystem, który łączy edukację, planowanie leczenia, a nawet marketing w jedno potężne narzędzie.
Cała ta historia LumenOris skłania do szerszej refleksji. Bo może się okazać, że najpotężniejszym narzędziem, jakie mamy dziś w medycynie, nie jest wcale nowy, super zaawansowany skalpel czy lek, ale coś na pozór o wiele prostszego. Klarowna, empatyczna i zrozumiała komunikacja.